Cześć, witajcie, z tej strony Dawid, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie omówimy statystyki mojego kanału. Zapraszam. Czyli tak, to mamy zapisane na kartce, jak wiecie, kiedyś był taki odcinek, ale wtedy, ale w, wtedy y, napisałem to odręcznie, długopisem, ale teraz już jest wydrukowane i powinno być ładniejsze. Jak, jak chodzi o subskrypcje, to mam ich aż siedemdziesiąt jeden, bardzo dużo nam tych subskrypcji się na, zazbierało, za co bardzo Wam dziękuję. Wyświetleń mamy trzy tysiące osiemset osiemdziesiąt dziewięć. Y, Jakby było jedno wyświetlenie mniej, to, było, to by było trzy osiem osiem osiem, lecz tak nie jest. Y, Miałem do pierwszego kwietnia wbić cztery tysiące subskrypcji, ale mi się to na pewno nie uda, bo by teraz do końca dnia by musiało być dwieście wyświetleń, dlatego na pewno nam się to nie uda. Jak chodzi o i-, y, li-, y, filmy, to jest równa liczba, osiemdziesiąt, a łapek w górę trzysta pięćdziesiąt jeden. Dobrze, teraz na ostatek już skończyliśmy o statystykach mojego kanału, a teraz chciałbym polecić jeszcze o jeden kanał, Magia Akwarystyki. Ma około trzy, y, trzydzieści tysięcy subskrypcji, jak widzicie. No i też, no i też nagrywa, jak widzicie, akwarystykę. Możemy sobie w sumie wzie-, w-, wejść na jego filmy i tu jest większość akwarystykę. No, dlatego tak to by wyglądało na dzisiaj. No to co? Ja już się będę z wami żegnał i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!